Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Happy Wheels! Dokładnie tak, słuchajcie, tak, mamy kolejny odcinek po miesiącu, kurde, nieobecności. Jak śmiałeś, kuźwa, nie nagrywać miesiąc? Jak śmiałeś miesiąc nie nagrywać? Biliście chyba 200 tysięcy wyświetleń pod poprzednim odcinkiem, ponad 17 chyba tysięcy lajków. Ja leżałem, ja tam zawał miałem po prostu, co wy żeście wbijali po prostu. Rekord, którego moim zdaniem na tym kanale na razie pobić się nie da. Chyba że mi to udowodnicie. Just do it. Wash and go, here I go. Oczywiście wlatuje intro. Jedziemy z odcinkiem Happy Wheelsa, dokładnie tak. Intro. Rainbow Parkour weźmy sobie, zobaczmy, o co chodzi. Welcome to Rainbow Parkour. I hope you enjoy. Save replays level pierwszy, go very slow. Gówno nie będę. A, bo to są kolce, tam się nabijają kolce. W takim razie będę very slow. Dobra, uwaga. Sinek, spokojnie, tatuś to musi zrobić na spokojniutko, bo jak widziałeś, wlecieliśmy w kolce jak te idioty. Ty, dobra, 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 dobra. I jedziemy teraz na pełnej prędkości Epic Jump. Dokładnie tak. I slow, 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 slow. A bo tu są miny, oż ty w mordę. Hep. O, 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 o! Co? Jak? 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 Ja już myślałem, że wjadę tą miną, po prostu się tak rozdupię, koniec level. Dobra, level 3, run. Run for your life. Amazing. Dobra, harpuny. O, to będzie trudne. Aj, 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 dobra, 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 dobra. O, pięknie, mamy to. Kurde. Ale ja do tej pory nie wiem, jak ja ominąłem tamtą minę. Spike follow rainbow. O, też rainbow. Wszystko rainbow po prostu. Everything rainbow. Click the blue button to activate. <gasps> Please don't kill me, so, sorry. What's happening, grandpa? Ten kuźwa tu z butelką wody, no ale nieważne, dobra, okej, no spoko, w takim razie uwaga i siup! Let's go! Au, troszkę szybciej. Pięknie, Beast Monster Excellent, kuźwa, jestem the best of the best of the best. Sword Throw Battle 2, jedziemy. What? Ha! Aha!
Nie dam się, kuźwa, zabić! Idź mi! Nie!
Dobra, <laughs> nie zabijam nuba.
Nie dam się zabić!
Kurde, musimy zabić gościa, który rzuca. Dobre. O!
Yes!
O, teraz ma Minecraft Sword Throw. Dobra, idziemy. Minecraft Sword Throw. Chdonk. <laughs> Zombie. Dajcie mi więcej teno. More sword. Halo. O, dobra, jedź. Teraz żelazny. Hua, Enderman. Klikam. Złoty teraz miecz. Nie, nie, nie. No, złap go i nie. Pająk, poszedł. Fajne, fajne animacje w ogóle, znaczy taki ten, no to tak fajnie zrobione ogólnie, teraz kamienny, kurde. Nie. Oż ty creeperze, ty cholerny. Dobra, mam ostatni miecz. Drewniany miecz. Enderman czy creeper? Creeper!
Jest! Trafiłem go, co prawda rękojeścią, ale dobra, jeszcze raz w takim razie. To teraz diamentowym mieczem spróbuję oczywiście od razu Edka, czekajcie, bo ten się czai zam. Pięknie! Mamy to, dobra, Enderman sobie poszedł w cholerę. Teraz żelazny. Pyk! Zombie, nie macie, kurde. Teraz jeszcze kolejny, dobra, spokojnie. I had... Wow, nie. Ostatnia próba, trzecia próba. Jak mi się teraz nie uda, to już naprawdę nie próbuję, dobra. Zombie, pyk. Triple kill! Jak ja to zrobiłem w ogóle? Potrójny to było dobre, to było dobre. Jak trzema mieczami nie trafię w Edka, to naprawdę się załamię, nie? To było najlepsze. Ed, <laughs> nie, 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 nie rób mi tego. Nie, nie rób mi tego. O, bo się aż markałem, halo. Survive, ale to był jeden z najlepszych rzutów w ogóle ever. Trzy kuźwa moby za jednym razem w ogóle. Dobra. Nie, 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 nie. Ha, nie, o, o. Chyba nie za bardzo.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Flaseczko, pomóż mi, odbij go! Nie, mój odbij to, nie, odejdź! Jest! Ha, przeżyłem! Tak jest! Ha, ha, wnusiu, ha, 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 masz arbuza.
Dobrze, udało się przejść, jestem zadowolony. Hard pun. Hard pun?
Ja to muszę przejechać. Kosiareczko moja, kamar, kosiareczko, dobrze.
Na front flipka, na back flipka, kurde,
elegancko. O, o, nie, nie dam się, nie, nie mam ci. Dajesz, moja kosiareczko. Och, jeszcze dalej. One more.
PewDiePie już nie gra, kuźwa, w Happy Wheelsa. Jeszcze! Chuck Norris! I pięknie! Mamy to zrobione elegancko. To takie nudne sport, ale takie masz, dobra, lecisz sobie ty, lecisz sobie. O ty, kurde, ty z tyłu, ile ty tych mieczy żeś wziął, da zabij się, no najlepiej w ogóle. Centralnie w łeb coś sobie rzucił, no. Double, kurde, pięknie, ładnie. Ten nie trafiłem. Ten też nie trafiłem, mięsnego jeża oczywiście, standardowo robiłem mięsnego jeża. Ta w ogóle unika wszystkich. Kuźwa ta rzuć. No ja pierdziu, ty, tego z tyłu może, dobra. I ostatni miecz będzie dziadeczek, nie, nie będzie dziadeczek, a nie, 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 coś mi nie idą dzisiaj te sportwały. Ja tu stoję w takiej o! No, już dalej nie dorzucę, dobra, ostatni miecz. Epicka muzyka. Tara, da, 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 da. Fuck. No nie pykło, dobra, jedziemy dalej takie. Can you stop? Of course I'm not. O, la, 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 la. Halo. Chyba wylecę poza mapę. Spoko. Dam radę. Jest! Spokojnie, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam. Oh shit. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, spoko. Front flip, back flip. A, no nie wdupiaj się na te miny, panie, tu musi się zatrzymać, rozumiesz? Idę. O, D tej mapy, rozumiesz? Kurde, tu się zatrzymać trzeba. Halo. O my foot. O, przeżyłem. Chciałem powiedzieć, że przeżyłem, a tylko moja stopa doleciała na metę. I tam kawałek nie śledziony może. A, nie, stop, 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 nie, o, stop, zatrzymaj się. I must do this. Shit, nie.
Obawiam się, że mi nie wyszło. Come on. Come on. Chyć, powiedziałem. Chyć! Jak się zatrzym... Połóż! Żyję, żyję, jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze! <laughs> Nie zatrzymałem się do końca, ale przeżyłem, to najważniejsze. Google Chrome T-Rex, pokaż mnie to. Bez kitu zrobili. Tyry, ty wiecie, jak nie ma internetu, możecie sobie zagrać takiego T-Rexa. Tyry, tyry, tyry. Ho, ho. Tyry, ty, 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 tyry, ty, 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 tyry, ty, ty, tyry, ty, ty, ty. Zajebiste te nogi w ogóle ma takie. Ty, a ja to w ogóle przejdę w ogóle, tu można zginąć w ogóle, jak się nadepnie na te? A, można. Dobra, chyba jednak można. No to tak trochę zdupiłeś. Taka na odstresowanie, na rozluźnienie. Try to survive. 3, play. Tip, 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 tip. A muszę po prostu zjeżdżać dół. Nie ma problemu. Proszę bardzo. Teraz zjeżdżam sobie dół. Warning. A nie. Tak jest. Warning. Nie, więcej warningów. Nie, nie. O, au, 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 au. Nie, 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 nie dam się. Nie dam się. Jadę. Jadę. Ile tych harpunów? Jump! Miny tam są! O, save Timmy! No i chyba nie za bardzo mi to wyszło. Sorry Timmy, nie udało mi się cię ocalić. Please, rate 8. Nie ma rate 8, jest kuźwa tylko rate 5. Nie, nie zrejtuję ci, bo mi się nie chce. <laughs> Dobre. Wait, czekaj, ja to powinienem zrobić tak. Teraz zrobić... O, teraz... Bez kitu! Ktoś zrobił ten taki, wiecie, to taki impossible, kurde, no, niekończący się loop w ogóle, ty. Okej? Nie wierzę w to. O, nie, spadłem, kurde. Impossible Poco Fight. O, ja chcę zobaczyć, dobra, Impossible Poco Fight. 99,9, proszę bardzo, no i... Ale żyję, to jest najważniejsze, dobra, nabiłem się tak całym ciałem, ale... O, ty katankę i tak wytrącił pięknie, ładnie. Jeszcze mnie tam smyrnęło po dupce, nieważne, nic się nie stało, dobra, pięknie, ładnie, to jeszcze sam nadział. Tutaj mamy dziadeczka chyba z jakąś maczetą. To nie, bo kurde, piraci z Karaibów, ty. Dziadek, ty się już nie ma w Piraci z Karaibów, kurde. Pyk z shiftem, siekierka, toporek. O! No tak troszeczkę sobie to wbiłem, bym powiedział tak nieładnie w łeb. O, shit. Dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Spokojnie, to tylko trochę bólu, dasz radę, jesteś... Spokojnie, masz tylko dwa noże wbite, nic się nie stanie, stary, dasz radę, ja w ciebie wierzę, ja w ciebie wierzę, słuchaj, ty jesteś Słyszysz? Ty jesteś najlepszy, nie bój się. Naprawdę, ale ja ci mówię, spokojnie, dasz radę. <laughs> To nie mogę, come on. Przeskocz go, tak jest. Teraz Bratka. O, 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 o. Niemożliwe, niemożliwe, że ja to zrobię. Dobra, spoko, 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 spoko. Jezus, ile bólu! Ja skończę ten poziom tylko dlatego, że już mi naprawdę szkoda tego mojego Pokemona. Ja to zrobię, patrz. Pyk.
Czy coś wleciało? Tam wleciało na good. Znaczy na god, ale nie, to nie był bottle flip. Bottle flip, no i dupa. Tu. O, teraz się złapało. Patrz. Patrz, co oni zrobili w ogóle. O, dobrze, mam to. Ty, bez kitu, jeszcze nie miałem takiego elementu, żeby rzucić liną i złapać ją niczym taki Indiana Jones, bym powiedział troszeczkę. Dobra, spokojnie, tu się złapiemy, nic się nie stało. Przelecę sobie tędy, wletuję do, prawda, rakiety, znaczy wyrzutni, nieważne, pyk. Chyba straciłem głowę przy tym levelu, dokładnie, dosłownie straciłem głowę. Dobra, jeszcze raz ja to zrobię. Pyk, pyk, no. I dobrze, teraz tu się złapiemy, pięknie, ładnie, dobra. O, do, pięknie. Tutaj proszę wlecieć mi tutaj do wyrzutni. Hadong. O, dobrze, dobrze o to chodziło. Teraz tu sobie znika to, dokładnie. Tu sobie to znika, to sobie też znika, to sobie znika, to sobie znika. W pseudo dziwnych czerwonych kuleczkach, siateczkach, oczeczkach, nieważne. Lecimy sobie tutaj i jesteśmy na mecie. I tak się przechodzi właśnie takie levele rope swinga, dokładnie tak. Tailbird Run, o, którym ja jestem? Jestem tym. Ui, dziadek, damy radę, zobaczysz, będziemy the best of the best, kurde. Tam w ogóle z przodu jedą telewizory, szkło inne. Dziadek, trzymaj się! Trzymaj się, jedziemy, tam ci już odpadli. Schowaj ten łeb, uważaj. Jedziemy, jedziemy bez stołu, nieważne, stół jest niepotrzebny, stół jest dla słabych, jest! Dojechałem i to jest najważniejsze, to się liczy. Water demo, ja chcę zobaczyć, o co chodzi z water demo. Wezmę se kuźwa tego i o co chodzi. Halo, o, lo, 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 lo. I wpadłem do wody, jej! Hopsa, hopsa sa. Nie, no hop, no wrzuć się to, o, pyk. Będzie? Będzie? Prawie, dobra, spoko, pyk. Uj, no już tak blisko byłem, weź tą piłeczkę normalnie. No tej piłki nie może być. Ta moja postać jest jakaś dziwna, patrzcie, biorę tu piłkę tak normalnie, to oczywiście jej nie chcę rzucić, no. O, no, podąg! Wleć do tego kosza. Normalnie ja tu call to action jakiś kurde zrobiłem. Dobra, pięknie, ładnie, ball throw 2. Zobaczymy. Oczywiście trafi pewnie śmierć, tak? Ja jestem kuźwa wróżbita normalnie. Ja powinienem normalnie pracować w telewizji. Nothing. Dobra, wolę nothing. Znowu nothing. Dobrze. Co tym razem? Co tym razem? Walka, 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 walka. Kurde, czy ta piłka gdzieś wleci? Chyba nie za bardzo. Nie będzie. Nothing. Dobra. Pyk. Nothing. Pyk. Plus 3. Zarobiście. Pyk. Nothing. Kurde, wleć do tego. No jest, wreszcie, kurde się udało. Ja pierdzielę, same nothingi normalnie mi leciały. Ja nie wiem, o co chodziło.
O, muszę się puścić z wózeczka, dobra, o!
Noż kurde, nie trzymaj się tego wózka.
O! Czuję się jak w 75.
Tylko na kolce, nie na kolce. Oj, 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 my leg, jak ty my leg, jak ty żeś kurde. O, ła, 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 halo, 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 halo. Proszę mnie stąd wypuścić. O, no. Ty nie ćwicz jogi teraz, dziadek, tylko kuźwa się puść. I halo. Dobrze, dobrze. Wow, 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 wow.
O, to jest normalnie skok przetrwania. Pyk. No nie odbijaj się tak od tego, no bo się łapie kuźwa wózka zamiast się łapać tego. Dobra, tyk. Teraz się uda, tak jest. Teraz mi noga ugrzęzła, nieważne. Pyk, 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 spoko, dół, w dół, w dół, leć w dół, dobrze. Teraz tu, teraz nie na kolce. Please, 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 please. Hop, pięknie. Halo, a gdzie jest platforma? Nie ma platformy, nieważne, jadę teraz bez platformy. Dobra, dobra, po kuleczkach, tylko nie mam nogi. Noga mi nie jest potrzebna do rozswinga, tylko ręce, dobrze, spokojnie. Teraz kolejne domino, łapię się tego. Hadonk. Spoko. Yes! Glass Break Extreme, ja chcę zobaczyć to, co to jest. I się rozpędzam, i się rozpędzam. Ja, słuchaj, ja cię wyrzucę, bo ty mi nadbagaż robisz. I teraz pyk, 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 pyk. I wyrobię się. No i pięknie, ładnie, prawie ci się to udało, prawie ci się to udało. No grubym Johnem by było to zdecydowanie łatwiejsze, nie powiem. Danger to ja mam na trzecie imię, panie. Czekaj, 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 czekaj. I całym rowerem. Ho! O, jeszcze troszeczkę mocniej trzeba było. Sorry, sorry, sorry za dupkę, synek, nic się nie stało. Tatuś się naprawi, dobra, spokojnie. Boom! Dobrze, great job. Phase 2, nie, nienawidzę tego phase 2. Ty, dobra, spoko, spoko, spoko. Przecież to jest teoretycznie łatwiejsze, bo to się tylko odwraca, ja to się tylko ustawiam tak i pięknie, ładnie i się rozbija szkło, nie ma problemu. Okej, dobra, troszkę mnie tam ręce urwało, nic się nie stało. Dobra, level 3. Ho! Czy będzie coś jeszcze innego? Phase 3, nie, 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 w dół jeszcze, kurde mać. Jeszcze w dół, jeszcze w dół, ile ja szkła tu rozwalam. Dobra, ja jeszcze żyję, to jest niemożliwe, że ja jeszcze żyję. Faza czwarta, Jezus Maria, ile tego jest. Dobra, przebijam się przez butelki, proszę przeżyj, moja postaci, dasz radę. Can you do this? Of course you not. Znaczy you can, dasz radę. Będzie meta? Nie, faza 10, kurde, tego levela. Dobra, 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 dobra. Będzie! Będzie! 115 sekund na ten level zmarnowałem, to jest niemożliwe! Zostawcie tę łapeczkę w górę, oczywiście będę wam bardzo, bardzo, bardzo oczywiście wdzięczny, jeżeli jakimś cudem dobijecie do tego rekordu, albo może i pobijecie ten rekord. Ja nie mówię, że całkiem się nie da, może się da, proszę bardzo, ja wam zostawiam wolną rękę. Możecie napisać w komentarzu, która mapka podoba wam się najbardziej, który tryb wam się podoba najbardziej. Wbijajcie oczywiście na Facebook, Instagramy, wszystkie social media w opisie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, gdyż jest to bardzo, bardzo ważne, żeby powiększać ten kanał. Dobijamy jak najwięcej subków, tak by fajnie jakbyście tego subka zostawili, żeby, prawda, Happy Wheelsa było więcej. Lajkusia oczywiście po raz kolejny wam przypominam. Oczywiście bituś dla was i widzimy się oczywiście w następnych odcinkach z Happy Wheelsa i nie tylko na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!